No siema,ja jestem Igor,witam was w piąteczek i zapraszam na dzisiejszy film. Paulo Bruno Dybala urodził się piętnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Laguna Larga w Argentynie. Ma także włoskie i polskie obywatelstwo. Jego dziadek był Polakiem. Obydwa kraje proponowały mu grę w kadrze, ale zawodnik zdecydował się na występy w reprezentacji Argentyny. Zadebiutował w niej czternastego października dwa tysiące piętnastego roku. Ten lewonożny napastnik klubową karierę rozpoczął w wieku siedemnastu lat w zespole Instituto Córdoba. W dwa tysiące dwunastym roku trafił do włoskiego Palermo. W barwach tej drużyny występował przez trzy sezony, zdobywając w tym czasie dwadzieścia jeden bramek. W dwa tysiące piętnastym roku przeniósł się do Juventusu Turyn, który zapłacił za niego czterdzieści milionów euro. To właśnie z tym klubem osiągnął największe sukcesy. Mistrzostwa Włoch, Puchar i Superpuchar Włoch. Jego kontrakt z zespołem z Turynu obowiązuje to do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale sam zawodnik w wywiadach często podkreśla, że chciałby kiedyś zagrać w polskim klubie. To tyle z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o kciuku w górę tam pod filmem, o subskrypcji kanału, bo filmy są tutaj codziennie, czasami co dwa dni, ale przeważnie codziennie, więc strzel lajka, subika. To tyle na dziś, trzymajcie się, cześć!